Zaczynam w dzisiejszym dniu do ściągania bloczku wyciągu w szerokim uchwycie za kark. 4 serie po około 12 powtórzeń. Bez podpórki, bo to taki ciężar, który mnie nie wyrywa jeszcze. Następnie przy użyciu haków robię 5 serii podciągania w podchwytem. Ustawienie tułowia mam dość specyficzne. Bardzo dobrze czuję to ćwiczenie. Wyprowadzam ruch do pępka, dotykam ciała. Staram się to przytrzymać przy tułowiu. No, staram się też zwiększać te ciężary. W poprzednich serii wykonałem 4 jednak i przeszedłem do ściągania wąskiego uchwytu w takiej pozycji siedzącej, która pozwala odciążyć tułów, żeby nie ściągać go do tyłu, żeby pracować, jakby można powiedzieć, bardziej dolną partią grzbietu. No tutaj nie ma szans na oszustwo, musimy ciągnąć rękami, wyprowadzać ruch, przytrzymać go na dole. No, można wziąć duże ciężary. No, spróbujcie sami. I na koniec coś, co rysuje całą powierzchnię czworobocznego, łącznie tu z mięśniem szyjnym. Osobiście lubię to ćwiczenie, zwłaszcza przy definicji. Jest bardzo wdzięczne, dobrze wykonywane, jest bardzo dobrze odczuwane przez całą tutaj strefę. Tu przed aerobami do elektrolitów dolewam sobie BCA, bo niestety czuję, że już katabolizm się lekko wdziera. Zmieniłem bluzę na cieplejszą. Mamy spory wybór. No jest to taka, można powiedzieć, odskocznia, bo to są dobre napoje, różne smaki. Codziennie robię sobie inne, niektóre barwią język na różne kolory. No i dzięki temu nie mam skurczów, między innymi, bo jest to przydatne.